Dzień dobry, witam serdecznie, nazywam się Oskar Oldak. W tym momencie jesteśmy na niezwykle ciekawej nieruchomości, jeśli chodzi o punkt widzenia inwestora. A dlaczego jest to ciekawa nieruchomość? Wydaje mi się, że wystarczy powiedzieć, że mamy tutaj murowany dom, który składa się z czterech niezależnych kawalerek. Na pierwszym piętrze dwóch nieprzechodnich pokoi, niezagospodarowane poddasze oraz do tych dwóch niezagospodarowanych, do tych, do tych dwóch nieprzechodnich pokoi mamy możliwość stworzenia łazienki, która byłaby na parterze. Jeśli chodzi o osoby, które potrafią liczyć, a zakładam, że jeżeli to oglądasz, doskonale potrafi liczyć, zdajesz sobie sprawę, jak to wygląda, jeśli chodzi o R O I, prawda? Nieruchomość rzeczywiście wymaga pewnej ręki, trochę miłości, trochę zaangażowania, jednakże bez wątpienia każdy, kto potrafi patrzeć na wnętrze czy na środek, dostrzeże tutaj niebywały potencjał. Proszę teraz kamerzystę o to, żeby nagrał, jak wygląda działka. Zapraszam za mną. Od czasu epidemii COVID możecie tutaj Państwo zauważyć, że klient kupujący znacznie bardziej patrzy na to, czy mamy możliwość ogródka, czy mamy możliwość spędzenia czasu na świeżym powietrzu. Ludzie się nauczyli, że ogródek czy też kawałek zielonej przestrzeni jest naprawdę czymś wspaniałym niż tylko mieszkanie w bloku, które nam zapewnia cztery metry kwadratowe z uwagi na balkon, na którym tak naprawdę nie możemy robić co chcemy. Tutaj mamy dużą ilość przestrzeni zielonej, mamy również na działce dwa murowane garaże. Jednakże chciałem teraz poinformować o tym, że pomimo tego, że te garaże wyglądają bardzo podobnie, jest to cegła, tak? Czyli materiał bardzo wytrzymały na upływ czasu, dodatkowo oddychający. Jeden garaż jest możliwy do użytkowania, tutaj mamy zrobiony dach, jednakże drugi garaż, no nie, nie, ma, nie jesteśmy w stanie go użytkować. One wyglądają bardzo podobnie, jednakże drugi garaż e, ma uszkodzony dach, dlatego drugi garaż, pomimo tego, że wygląda podobnie jak pierwszy, nie nadaje się do użytku i wymaga znacznie więcej środków do tego, żeby doprowadzić go do stanu użyteczności. Kamerzystę proszę jeszcze raz o nagranie tego, jak wygląda ten, a ja wchodzę do środka. Zapraszam, zapraszam. I teraz tak, po mojej lewej stronie znajduje się kawalerka numer trzy, po mojej prawej stronie znajduje się kawalerka numer cztery. Jednakże na potrzeby tego dzisiejszego, jednakże, jednakże na potrzeby dzisiejszego nagrania skupmy się tylko i wyłącznie na temat kawalerki numer jeden. Dlaczego na temat kawalerki numer jeden? O, tutaj super <laughs> udało mi się wcelować. Kawalerka numer jeden jako jedyna już przeszła proces odświeżenia, tudzież renowacji. Mamy tutaj doskonałe kolory, które pozwolą nam zmaksymalizować korzyści wynikające z najmu. Zwróćcie Państwo uwagę na standard wykończenia tej kawalerki. Białe kolory, optycznie mamy zwiększoną przestrzeń dzięki użyciu luster, mamy tutaj panele łatwo czyszczące. Kamerzystę tutaj zapraszam do kuchni, żeby pokazał, jak to wygląda.
No i łazienkę. Myślę, że każda osoba celująca w najem takich nieruchomości, czyli tutaj mówimy o młodych osobach pracujących, czy też o studentach, będzie bardzo zadowolona z takiego standardu. Op. <laughs> A tak wygląda właśnie e, przestrzeń sypialniana, mieszkanka w tej, mieszkalna w tej kawalerce. Mamy tutaj białe ściany, e, dodatkowo układ jest dwustronny. Proszę teraz zwrócić uwagę na kominek. Jako ciekawostkę chciałbym powiedzieć, zapraszam za mną. Jako ciekawostkę chciałbym powiedzieć, że każda z tych czterech niezależnych kawalerek ma oddzielną instalację, jeśli chodzi o komin, co nam pozwala korzystać z tego w sposób znacznie bardziej bezpieczny. No i teraz tak, kamerzystę może poprosiłbym jeszcze, żeby tutaj zwrócił uwagę, jak wygląda zewnętrzna część elewacji. I teraz, e, jeśli Państwo jesteście potencjalnymi inwestorami, stoicie przed dylematem, którego ja osobiście nie chciałbym e, w żaden sposób podejmować, czy też wybierać stanowiska, ponieważ albo mamy możliwość zostawienia bramy wjazdowej, dzięki czemu możemy korzystać z garaży w sposób taki, który no jest, można powiedzieć, docelowy, tak? Czyli możemy zaparkować samochód, albo decydujemy się na zrezygnowanie z tej możliwości i mamy potencjalnie możliwość stworzenia kawalerki, która jest oddzielnym wejściem na zewnątrz, tak? Co na przyszłości pozwoli prawnie jakby oddzielić tą kawalerkę od reszty budynku. Domyślam się, że Państwo macie lepsze rzeczy od oglądania niż tył moich pleców, dlatego ja sobie tutaj już pozwolę wchodzić na nieruchomość. Jeszcze raz tutaj może zachęcam do e, skamerowania kominka. Po mojej prawej stronie znajduje się wyjście na zewnątrz. Tam jest kawalerka numer dwa. Po mojej lewej stronie znajduje się kawalerka numer trzy. A przy wejściu od schodów znajduje się kawalerka numer cztery. W miarę krótkimi schodami idziemy teraz na poddasze. I teraz tak. Proszę kamerzystę, żeby pokazał na tamty kąt nieruchomości. Tutaj możemy to zagospodarować w ten sposób, że możemy sobie zrobić kącik do czytania, czy też do roślin. Po mojej lewej stronie znajduje się pomieszczenie analogiczne, jeśli chodzi o metraż i układ, jak pokój numer dwa. Proszę teraz, żebyś pokazał, jak to wygląda. Także tak. Do tych kawalerek na dole, w miejscu zaznaczonym na mapie, będzie można stworzyć e, łazienkę, żeby jeszcze bardziej zwiększyć wartość tych pokoi. Tutaj po mojej lewej stronie znajduje się pokój numer dwa. No i teraz zapraszam Państwa, musisz troszeczkę tutaj w tym kierunku iść. Tak wygląda poddasze. Nie wiem, czy to będzie widać. Tak jest. Ja sobie pozwolę zejść na dół. Proszę kamerzysto, ostrożne schodzenie na dół.
Okej, dzień dobry, witam ponownie, stęskniłem się. Nie wiem, jakby poszło zejście, docelowo mieliśmy skończyć tam, jednakże tam rzeczywiście jest trochę e, ciemniej. Docelowa wartość R O I, którą chcielibyśmy dla Państwa zaprezentować po remoncie, to jest okolice dziesięć procent, czyli po odjęciu kosztu zakupów nieruchomości i po remoncie, który tutaj oszacowaliśmy, chcielibyśmy, żebyście Państwo, wynajmując długoterminowo tą nieruchomość, mogli oscylować na R O I w granicach dziesięć do jedenastu procent. Cena, która nas interesuje na chwilę obecną, to jest około czterysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. I to by było na tyle. Bardzo dziękuję, że odbyliście ze mną Państwo prezentację po tej nieruchomości. Jeśli chodzi o jakiekolwiek pytania, czy też dane kontaktowe, macie je na dole tego filmu, czy też oferty, dlatego z mojej strony to by było na tyle i bardzo dziękuję.